Mam wrażenie, że gdybym całkiem zniknął z YouTube'a, to brakowałoby wam dwóch formatów. Po pierwsze omówień zapowiedzi Egmontu slash katalogu Egmontu i omówień Spidermana, Wellsa czy wcześniej Spencera. I ja się nie dziwię, bo te materiały zazwyczaj są najciekawsze, poruszają tematykę, której chyba nie ma na polskim YouTubie, a przynajmniej jakoś tak się przyjęło, że ja to robię i wy to oglądacie. No więc oczywiście nie mogłem przejść obojętnie wobec trzeciego tomu, który, jak ktoś słusznie zauważył, jeszcze wychodził w zeszłym roku, czyli w dwa dwadzieścia pięć, a ja już odważnie powiedziałem, że drugi tom Wellsa to najgorszy komiks dwa dwadzieścia pięć. I uwaga, swoje stanowisko podtrzymuję, ponieważ uważam, że Hobgoblin nie jest aż tak zły, ale jednocześnie jest bardzo zły. I o tym pogadamy sobie w dzisiejszym odcinku. Przyznam szczerze, że ten pakiet jest naprawdę nieźle opakowany, ponieważ mamy tutaj zeszyty praktycznie z wszystkiego. Pierwszy zeszyt to nawiązanie do Hellfire Gali, a konkretnie spin-off Hellfire Gali. Drugi zeszyt z kolei to Dzień Sądny z tego Avengers śmiesznego eventu, gdzie pojawili się Avengers, Eternals i X-Men. No i oczywiście Spider-Man musi mieć tam jakiś swój zeszyt z przemyśleniami. Potem mamy jakieś tam zwykłe zeszyty, ale wszystko ma się skończyć tym, żeby już przygotowywać nas do kolejnego eventu, tym razem w świecie Spidermana. No i co ja wam mogę powiedzieć? No Wells zbyt dobrym scenarzystą nie jest, a ten kolejny tom to udowadnia. Cały miszmasz polegający na tym, że każdy zeszyt opowiada trochę inną historię, od razu przypominał mi o tym, że Spencer też coś podobnego robił, tylko że Spencer był znacznie sprawniejszym scenarzystą. Kiedy Spencer wyciągał jakieś wątki, to zazwyczaj on je wyciągał w całkiem satysfakcjonujący sposób, tylko problemem było to, że w, całach, w ramach całej serii to po prostu nie działało. Bo fajnie, dzisiaj mamy zeszyt poświęcony M J, ale jednocześnie jest pięć innych postaci, które nie doczekały się swojej kontynuacji. Jak chwytano się tych kolejnych pięciu postaci, to potem zapominano o M J. Tam po prostu było zbyt wiele wątków i ten tom nowego Hobgoblin, nowy Hobgoblin mi to przypomniał. Przypomniał mi te czasy, kiedy wszystko musiało być nawiązujące do czegoś, tu coś, tam coś, event, nie event. Po prostu tego było zbyt wiele. I tutaj problem jest taki, że Wells stanął przed dylematem, że musi napisać spin-offy do każdego możliwego eventu, a właściwie tie-iny do każdego możliwego eventu i wyszło z tego dziwne coś, które miejscami ma swoje momenty, ale kiedy tylko zaczynasz myśleć, że kurde, to jednak może być niezłe, ze spokojem Wells ci przypomni, że jest tak złym scenarzystą, że wszystko spier. Jakie są największe grzechy tego tomu? Przede wszystkim fakt, że Peter jest przedstawiony jako tragiczny bohater, którego nie chce mi się śledzić. Naprawdę, ja mam wrażenie, że Wells zrobił wszystko, żeby napisać Spidermana w taki sposób, żeby autentycznie nikt go nie lubił, nikt nie chciał czytać jego przygód i właściwie wszystkie postaci są bardziej interesujące od samego Petera. A to jest, to jest aż dziwne. W sensie Peter Parker zazwyczaj jest tym bohaterem, którego ciężko jest nie lubić, ponieważ zawsze on jest takim, wiecie, trochę śmieszkiem, trochę człowiekiem, który ma jakieś problemy ze sobą, który ma problemy z otoczeniem, który stara się pogodzić te wszystkie wątki superbohaterskie z rodzinnym, ale to wszystko jest takie urocze, bo sam Peter jest taki w tym wszystkim uroczy.
No, niestety tutaj tak nie jest, bo dosłownie przez pierwsze trzy zeszyty Peter stara się nawiązywać do każdej swojej byłej i zastanawia się, że a może ty będziesz chciała ze mną być, a może ty mi dasz drugą szansę. Już pomijam, że oczywiście na końcówce, znaczy na drugiej, jakby na tyle komiksu jest Gwen. I ta Gwen się tutaj musi pojawić. Gwen jest martwa od nie wiadomo ile, ale spokojnie, ona się tu musi pojawić. Czy jest lepiej? Nie. Jest miejscami całkiem spoko, ale gdy tylko Wells zaczyna pisać coś lepiej, to potem jednak sobie przypomina, że nie, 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 to jednak nie może tak być za dobre i musi to szybciutko spierdzielić. I właściwie nie wiem czemu. W sensie ja mam wrażenie, jakby Wells całe życie nienawidził Spidermana i teraz, kiedy mógł zacząć pisać jego losy, to dał sobie za zadanie obrzydzić go nam tak, jak on go nienawidzi. I to jest mój wniosek po czytaniu tego trzeciego tomu. Ja nie wierzę, że on chciał, żeby to się sprzedawało. Ja nie wierzę, że on chciał, żeby ta seria faktycznie była interesująca dla ludzi. Nie wiem, czy to jest kwestia tego, że wydawnictwo mu się za bardzo mieszało i każdy jego pomysł był ciosany. Naprawdę nie wiem, ale powiem wam tak, nigdy w życiu nie czytałem takiego Spidermana, ale to nie jest dobry tekst. W sensie na przykład, wiecie, Straczyńskiego też nigdy takiego samego nie czytałem, ale to jest komplement. Tutaj to jest po prostu stwierdzenie, które jest bardzo przykre dla samego Wellsa. Ale dobra, słuchajcie, co ja się będę rozwodził na temat tego, co tu jest, co tu nie ma. Przejdźmy sobie do sekcji spoilerowej. Tutaj macie informację, gdzie ona się kończy i omówimy sobie szczegółowo każdy tie-in, omówimy sobie wydarzenia z głównej sagi, omówimy sobie jeszcze wydarzenia z zakończenia, bo prawdę mówiąc, materiału tego, który będziemy mogli sobie dzisiaj omawiać, jest naprawdę dużo, bo każdy zeszyt jest inny. Ale każde są niezłe. Dobra, zaczynamy sobie po kolei, czyli pierwszy jest tie-in do Hellfire Gali. On zaczyna się bardzo fajnie i muszę przyznać, że tutaj byłem tak nawet trochę zbity z tropu. Mówię, czy to jest na pewno Wells, czy może to jednak Spencer, bo to jest napisane w taki Spencerowy sposób. To jest fajnie <laughs> napisane po prostu. Czyli mamy motyw tego, że Spider-Man musi opowiedzieć, jak znalazł się w tym konkretnym momencie, w którym my zaczynamy naszą historię właściwą, ale zanim do tego dojdzie, to musi opowiedzieć, co się działo. I opowiada to Emmie Frost w formie takiego, a to byłem tam, byłem tam, byłem tam i w sumie z tym rozmawiałem, ten mi nie podpasował, ten mi złożył dziwną propozycję, a wszystko rozwodzi się o to, że Spider-Man przyszedł na Hellfire Galę, ponieważ M J została uwikłana w jakiś spisek Moiry. To jest naprawdę spoko koncept i początkowo, kiedy to sobie czytałem, to miałem takie, okej, to jest nawet spoko. Trochę nie rozumiałem, co się dzieje, dlaczego czasem niektóre postaci przybywają, dlaczego nagle się dzieją poszczególne ataki i tak dalej. No, to jest Wells, tak? Nie oczekujmy cudów, ale w gruncie rzeczy naprawdę całkiem dobrze mi się to czytało i miałem takie, okej, to jest, to jest naprawdę fajny zeszyt i jestem tylko ciekaw, co zrobią na końcu. No i koniec jest tragiczny, bo nagle oto w pewnym momencie oczywiście M J zostaje uratowana i Peter przychodzi i mówi, no to M J, to może jakaś kawusia, coś tego.
Kawusia, łóżeczko, te sprawy, znaczy dobra, nie, nie ma propozycji łóżka, to powiem uczciwie, ale ta kawusia już jest, wiadomo, być może z podtekstem. Natomiast y, M J mówi, że nie, nie, ja nie mogę. I wtedy Peter rzuca taki tekst, że ale czemu nie możesz, to jest tylko pójście na kawę, co chodzi o twojego chłopaka? A ja tak sobie to czytam i mówię, tak, chodzi o to, że ona ma chłopaka. Chłopie, zerwaliście ze sobą, więc logicznym jest, że jeżeli ona ma nowego partnera, to ona może nie chcieć się z tobą spotykać. To jest naturalne, że kiedy wchodzisz w nowy związek, możesz nie chcieć spotykać się ze swoim byłym i nowemu chłopakowi M J też to może przeszkadzać. I to jest ten pierwszy moment, kiedy ja miałem takie, Peter, ciebie się nie da lubić. W sensie Wells to napisał w taki sposób, że naprawdę ciężko mi było stać po stronie Petera i ja nawet nie wiem, po co to wszystko było. W sensie, czy to miało być po to, żeby jeszcze bardziej poniżyć Spidermana, czy sprawić, żeby on upadł. Naprawdę nie mam pojęcia, ale kompletnie nie czułem tutaj jakiegoś świadomego zabiegu artystycznego, tylko taką chęć, no trzeba ich spiknąć w końcu, trzeba pokazać, że Peterowi zależy. Ale to już jest trzeci tom, gdzie on mówi, że jemu zależy. Ale co się działo, że oni już nie są razem? Przypominam, Spencerek zakończył się tak, że to można było kontynuować, nie trzeba było dawać jej nowego chłopaka. Serio. Więc po prostu, jak już to daliście, to idźcie tym tropem, że Peter musi iść do przodu, a nie ciągle żyć swoją byłą. Drugi zeszyt to tie-in do Sądnego Dnia i muszę przyznać, że on jest moim ulubionym, bo nieironicznie ma swoje momenty. Otóż polega na tym, że w pewnym momencie jest ten Celestianin, który mówi, że słuchajcie, będziecie mieli dwadzieścia cztery godziny i każdy z was z osobna zostanie osądzony. I konceptualnie mi się to bardzo podoba, z uwagi na to, że każda osoba wokół Petera ma dwadzieścia cztery godziny na to, żeby naprawić swoje błędy życiowe i ewentualnie kogoś przeprosić, sprawić, że nie wiem, zażegnać jakieś konflikty. Dużo jest tutaj potencjału pisania i mam wrażenie, że Wells naprawdę fajnie pomyślał. Na przykład ciocia May ma obok siebie wujka Bena i to on ma ją osądzać, dlatego ona jest bardzo spokojna o to, że zostanie osądzona właściwie. No bo to wujek Ben, to jest jej mąż, którym cały czas żyła dobrze, za którym cały czas tęskni i mimo wszystko ona się nawet cieszy, że przez dwadzieścia cztery godziny może z nim spędzić tą chwilę. Natomiast Peter będzie miał Gwen Stacy obok siebie i w sumie Peter się tak trochę błąka. Tutaj pójdzie do kogoś, tam pójdzie do kogoś. Peter sam w sobie nie ma jakichś ultra ciekawych wątków, ale jest to zrozumiałe, ponieważ tak naprawdę Peter zawsze był pisany w taki sposób, żeby osądzanie go nie było większym problemem. To też pierwszy tom chyba, gdzie pojawia się Kamala. Z nią <laughs> będzie dość zabawna rzecz, ale ja nie wiem, kiedy to nastąpi. Natomiast pamiętam, że to był tak dziwny wątek, że wszyscy o tym mówili i chyba to było u Wellsa właśnie w Spider-Manie, ale spokojnie. Pamiętajcie tylko, że jak zobaczycie postać Kamali, ona będzie miała swoją drogę w W całej serii Wellsa, ale to jeszcze kiedyś. Natomiast tu już się pojawia Kamala i w sumie Peter tak się błąka, tu sobie pogada z Kamalą. Jest całkiem spoko motyw, kiedy nagle rozmawia z J J-em i J J jest taki: Jezu, Peter, ja cię przepraszam za wszystko, ja na ciebie cisnąłem i tak dalej, a Peter mówi: ale spoko, ty już narobiłeś, ty już miałeś swój jakby redemption arc, ty już jesteś lepszym człowiekiem, po prostu bądź taki, jaki jesteś ostatnio, nie zmieniaj się i serio, będzie super. I całość tego zeszytu jest poprowadzona w taki sposób, że gdyby to była inna seria, gdyby to była seria Spencera, to powiedziałbym, to jest kolejny dobry zeszyt w ramach dobrej serii. No ale niestety jest to Wells, więc nie oczekujmy cudów. W każdym razie, kiedy przechodzimy do zakończenia całego tego wątku, to Gwen Stacy, która jest Celestianinem od Petera, mówi, że jesteś człowiekiem o złotym sercu i dlatego pozwolę ci, abyś chwilę spędził z Gwen. I on dosłownie się rzuca i mówi: Jezu, Gwen, jak ja cię kochałem, Boże święty. Druga była, do której próbuje zarywać, no ale Gwen jest martwa, więc w sumie ona tylko mówi: tak, Peter, jesteś cudowny, nie zmieniaj się, bądź taki, jaki jesteś, masz złote serce i sobie odchodzi. I przypominam, to jest druga była, z którą on miał kontakt, a przypominam, że w poprzednim tomie on się całował z Black Cat, więc logicznym jest, że raczej powinien do niej zarywać, ale w ramach bezpieczeństwa najpierw pogada ze wszystkimi byłymi, a dopiero potem przejdzie do Black Cat. Bo tak, spoiler dotyczący następnego zeszytu, będzie rozmowa z Black Cat. I przechodzimy do najgorszego wątku, który strasznie mi się nie podobał, który strasznie mi się dłużył, czyli właściwie główny story arc polegający na tym, że pojawia się Hobgoblin. I ma być wielka zagadka, czy przypadkiem Ned znowu wrócił do bycia Hobgoblinem, czy nie. Tam w ogóle jest Norman Osborn. Ja szczerze mówiąc nie chcę wam nawet tego jakoś szczególnie streszczać, bo to jest po prostu nijakie. Główny wątek jest taki, że jest jakiś starszy pan i jest yy, Norman Osborn i jest Ned. Ned, który kiedyś był Hobgoblinem, bo ten stary pan na niego wpłynął. I ten stary pan znowu wpływa na Neda, ale jednocześnie stary pan też jest Hobgoblinem, ale my tego nie wiemy na samym początku, to się dowiadujemy w trakcie, a Norman ma do czynienia z starszym panem i prowadzą jakieś interesy i najpierw Norman chciał go wykiwać, ale potem Peter przyszedł i powiedział, a nie będziesz wracał do bycia złym człowiekiem, i Norman mówi, dobra, nie będę wracał do bycia złym człowiekiem, oddam mu po prostu to i niech się nażre, niech zdechnie gdzieś tam w kącie. W każdym razie to jest, to jest ogólnie bardzo nijaki zeszyt, znaczy to chyba nawet są dwa albo trzy zeszyty z tego co pamiętam. Natomiast muszę przyznać, że jest to bardzo nijakie. Jest to po prostu wielkie ogranie na zasadzie, kto jest Hobgoblinem, czy jest ich dwóch? No wow, jest ich dwóch. E, I jeszcze jakiś tam wątek tego, że Ned ma teraz dziecko, ma teraz żonę, e, czy wróci do bycia Hobgoblinem, czy nie wróci. W gruncie rzeczy jest to bardzo nijakie, a wszystko ma prowadzić do tego, żeby na końcu się okazało, że za wszystkim stoi królowa goblinów, która stara się manipulować, no bo oczywiście, jak wiemy z korporacji Beyond, ona stara się teraz zniszczyć Normana Osborna, bo ona chce być królową goblinów, a przecież nie może być, bo królem goblinów jest Norman Osborn. Jak oni mi wrócą do Zielonego Goblina, to ja chyba zabiję. W sensie Jezus Maria, Spencer, siedemdziesiąt pięć zeszytów poświęconych na Zielonego Goblina. I teraz Wells też musi wracać do Normana Osborna. Ja nie wiem, czemu tak wszyscy wracają do Normana Osborna, bo no nie wiem, no No Way Home się pojawił Norman Osborn, ale on tam nie miał miejsca, to nie był jakiś ważny bohater. Willem Dafoe, z całym szacunkiem, ale nie miał tam nic do grania, bo jest po prostu Zielonym Goblinem, tyle. Nie wiem, nie wiem, co wpłynęło na Marvel Comics, że musieli cały czas pchać tego Zielonego Goblina. I przechodząc do ostatniego zeszytu, mamy motyw tego, że poznajemy, co się działo z Benem Reillym i jego ukochaną. Ponieważ oczywiście tam też musi być zamieszane i to jest ta podbudowa pod event, chyba, z tego co rozumiem, tam gdzie się Venom pojawi. To, to będzie słabe, jak zgaduję, to będzie tragiczne, no ale oczywiście, że sprawdzę, bo wiem, że chcecie. W każdym razie cały motyw polega na tym, że obserwujemy perspektywę Bena, a właściwie jego ukochanej, która na początku jest bardzo nieprzekonana do tego, że Ben stał się tym tam toksycznym świrem i tak dalej. On się chyba jakoś Otchłań nazywa, czy jakoś tak, nie, nie pamiętam teraz, tu wam wrzucę nazwę, o ile będę pamiętał i będzie mi się chciało szukać w ogóle tego, bo naprawdę nie chce mi się już otwierać tego komiksu. W każdym razie nasza ukochana Bena cały czas przeżywa, że ona w sumie chciałaby dalej z nim być, ale Ben to już nie ten sam Ben i w sumie postanawia od niego uciec, ale jakimś cudem, jakiś random odkrywa, że to ona jest na tym dworcu, a że kiedyś powiedziano, że ona uciekła z więzienia, to pan random postanowił wezwać policję. Jakby kiedy to się stało, ja nawet nie do końca pamiętam, w sensie chyba, że się stało na końcu eventu, bo ja wtedy spałem pewnie, ale no dobra, mniejsza z tym. W każdym razie ona postanawia, że skoro świat jest przeciwko niej, to ona będzie z Benem i razem staną przeciwko światu. Jezus Maria, to brzmi jak opis jakiegoś fanfika albo nie wiem, Wattpadówy. W każdym razie idziemy dalej, bo cały czas mamy skakanie o kilka miesięcy, no bo wiecie, trzeba nadrobić wydarzenia od korporacji Beyond do e, naszego tomu i w sumie ona dochodzi do wniosku, że ona nie ma mocy i ona się czuje słabo przy tym, że nasz główny bohater, w sensie nasz Ben, nie ma mocy. E, I w sumie tam jeszcze jest motyw tego, że pojawia się Limbo i pojawia się królowa Limbo, która jest tą Madeline, która była kopią Jean Grey. To jest w ogóle wątek znikąd, ja nawet nie wiem, kiedy to się pojawiło i kiedy ona stała się tą królową Limbo. Nikt nam tego nie tłumaczy, bo jak już kiedyś wielokrotnie wspominałem, nikt nie stara się tłumaczyć tego, co było w poprzednich tomach, a potem jest, nie wiem, dziewko zdziwienia, że ludzie nie rozumieją, co się dzieje w komiksach współczesnych Marvela i w sumie nie chcą ich kupować. Szok i niedowierzanie. W każdym razie nikt nam tego nie tłumaczy, ale po prostu w pewnym momencie nasza główna bohaterka mówi, że ej, w sumie Madeline, a ty byś była w stanie dać mi moce, a ona mówi, ty, w sumie mogę. <laughs> I daje jej moce i tam dają jej jakiś pseudonim, jakiś design. No wiecie, to jest nudne, w sensie ile może być takiego tworzenia postaci pod to, żeby był fajny design i sprzedać zabawki. Ja rozumiem, że są postaci, które udało się zbudować na przestrzeni ostatnich lat, chociażby Knull, ale Knull był faktycznie jakąś postacią, która miała wzbudzać jakieś zagrożenie, strach i tak dalej i była wpisana w ramach bardzo fajnej serii, dlatego Knull się super przebił.
No ale Knull ma po prostu kozacki design, a tutaj są jakieś postaci, które, nie wiem, mam wrażenie, że tworzą je tylko po to, żeby Marvel Snap mógł robić z czegoś karty, bo zaraz bohaterów zabraknie. Natomiast z tego wszystkiego niewiele wynika, po prostu jest teasowane to, że nasi bohaterowie budują jakąś armię i postanawiają zaatakować Nowy Jork, czy tam, nie wiem, Spidermana, czy cokolwiek. Szczerze, ja już, ja już nie mam siły na to, to znaczy, to jest po prostu tak bez sensu, to jest takie, wiecie, tworzenie telenoweli, że przed chwilą mieliście korporację Beyond i w korporacji Beyond musi się dziać, musi być to, musi być tamto, tu się przeplata, to, to. Jakby, ja się nie dziwię, że ludzie potem nie wchodzą w komiksy, bo nie dość, że musicie się naczytać masy serii, żeby wszystko rozumieć, to jak się naczytacie, to się okaże, że tam jest takie gówno na końcu, że nawet nie było warto kopać do niego. Ach Jezus Maria, zapomniałem wam powiedzieć o Black Cat, przepraszam. W czasie, kiedy są całe akcje z Hobgoblinem, to w pewnym momencie pojawia się motyw tego, że Peter zaprasza Black Cat na jakiś spacer, nawet nie spacer, po prostu się bujają po mieście i w pewnym momencie Peter mówi, słuchaj, wiem, że wyszło jak wyszło, ale w sumie, wiesz, między nami cały czas coś jest, to ja bym chciał cię strasznie zaprosić na randkę. I ja wtedy tak czytam i mówię, ty, bo oni się w ogóle pocałowali w poprzednim tomie, ja już o tym zapomniałem. Ale jak już sobie to przypomniałem, to potem sobie przypomniałem, co ten tom robi z dwoma poprzednimi byłymi Petera i sobie myślę, aha, czyli w sumie tak. Podsumujmy. Najpierw Peter idzie do M J, M J mówi, że ma chłopa i nawet nie chce z nim iść na kawę. Następnie mamy motyw tego, że nagle pojawia się Gwen i w sumie on jakby ta Gwen wróciła na stałe, to pewnie by wrócił, bo wiemy, że Gwen jest tylko po to, żeby się pojawiać, żeby szczuć Petera, że a, może dostaniesz mnie z powrotem, a jednak nie, <laughs> hehe. Ale wiecie, cały czas jest pisane, może wrócą, może nie wrócą, hehe. No wiecie, tam z klonami też oczywiście, jak tylko się pojawił spisek klonów, od razu Gwen musiała powrócić, no bo kto inny by nie wrócił jak nie Gwen. I wszystko musi się sprowadzić do tego, że Peter pójdzie do Black Cat, ale tylko teaserek robimy, jeszcze nic, żadnego romansu nie będzie. Ja wiem, że ten romans to w ogóle... To, to będzie hit, słuchajcie, ja tylko słyszę, że tam... Ogólnie to ja nigdy nie słyszałem, żeby oni byli jakoś specjalnie razem, więc ja jestem strasznie ciekaw tego, co tam się wydarzy, ale wiem, że będzie śmiesznie i na pewno wiem, że możecie obserwować ten kanał, w sensie oglądać moje materiały, także jak jeszcze nie subskrybujecie, to zasubskrybujcie i zostawcie lajka, bo ja ten komiks kupiłem za własne pieniądze. Ja zwykle dostaję komiksy do recenzji, ale mi już wstyd po prostu tak po tym jeździć jak po szmacie i jeszcze to brać do recenzji, więc tego to kupiłem za własne, także zostawcie lajka i napiszcie komentarz, że fajny film. Podsumowując całe moje dywagacje, powiem tyle. No, spodziewałem się, że będzie źle i chyba jest trochę lepiej niż poprzednio. Znaczy, inaczej, poprzednio był ten słynny zeszyt z urodzinami, gdzie Peter jest gnojony za to, że w sumie pojawił się na imprezie urodzinowej o czasie, a wszyscy myśleli, że się spóźni i przygotowywali imprezę tak, jakby miał się spóźnić. Więc w kontekście tego Hobgoblin wydaje się być komiksem ciut lepszym, ponieważ aż tak głupich wątków nie ma. W ramach spin-offów, czy właściwie tie-inów, ta seria radzi sobie naprawdę nieźle i gdyby tylko Wells polegał na prostych, jednorazowych historiach, mogłoby być nieźle.
Tak samo w sumie jak Spencer, ale kiedy nagle Wells musi godzić wszystkie swoje pomysły wraz z tym, co było pisane poprzednio, ale tutaj go będę trochę cisnął, bo Wells też tworzył korporację Beyond, w sensie współtworzył i dało się zrobić tak, żeby jednak mógł ukierunkować tę serię już pod siebie. Jeżeli dostał tę serię, to mógł już pisać wątki tak, żeby coś tam mieć. I może ten finał był pisany pod to, bo on teraz kontynuuje te wątki, ale przypominam, to jest trzeci tom. My już powinniśmy mieć fajnie rozbujaną akcję. Pamiętacie, co było u Spencera na trzecim tomie? Tam już była taka podbudówka pod łowy Kravena i łowy Kravena też były znakomite, to swoją drogą. A tu nagle jest event, ale ja w ogóle nie czuję, żebyśmy my byli już, wiecie, przygotowani na event. Ja czuję, że my dopiero raczkujemy w tej serii, a nam już każą chodzić. Natomiast czy polecam dla beki? No kurde, oczywiście, że tak. Ja naprawdę mam niezłą bekę z czytania tego, aczkolwiek miałem długie obiekcje, żeby po to chwytać, ponieważ dawno nie czytałem dobrego komiksu. Ja bym chciał przeczytać coś takiego wow, coś takiego, wiecie, co naprawdę mi się sprawi przyjemność i czytam sobie gdzieś tam pomiędzy temu wszystkiemu jakieś fajne rzeczy. No a to mi się czyta, bo, bo się czyta. Ale naprawdę chciałbym przeczytać coś takiego fajnego. Chciałbym przeczytać coś takiego, co dociska śrubę i po prostu sprawia mi radochę. Było trochę takich komiksów. Był Strange Adventures, ostatnio czytam Ultimate Spider-Mana, który też jest fajny. E, znaczy Ultimate Spider-Mana z uniwersum Ultimate, który jest fantastyczny, a także Ultimate Spider-Mana z Milesem Moralesem, ten co z Egmontu wyszedł. On też jest niezły. Natomiast no, chcieliście, to wam dałem. Także oczywiście zostawiajcie łapki w górę, subskrypcje, komentarze za moje starania i za to, że, że jednak to dla was czytam, bo się staram, bo wiem, że chcecie. No i przyznaję, że lubię sobie to tak pocisnąć. No lubię sobie tak pojeździć po tych wątkach, lubię sobie tak to obśmiać, e, natomiast wiem, że wy też to lubicie, także cieszmy się z tego wszystkiego razem i po prostu świętujmy te wydarzenia jak należy. Pamiętaj, aby Dzień Święty święcić, tak? Także subskrypcja, like, komentarz i do zobaczenia w następnych odcinkach.